Witam Was bardzo serdecznie. Chciałam dzisiaj opowiedzieć troszeczkę o święcie Samhain. O tym powiedziano już dużo, dużo możemy wyczytać, ale żeby to była magia praktyczna, chciałam Wam powiedzieć o takich trzech rzeczach, które możemy zrobić trzydziestego pierwszego października. I cóż to będzie działało w naszym życiu? Po pierwsze, jest to święto ognia, więc tak naprawdę wszelkiego rodzaju e, oczyszczania, uświęcania tutaj mają bardzo dużą moc. Po drugie, jest bardzo stara tradycja wróżebna, jeżeli chodzi akurat o tę magiczną noc, więc tutaj te wróżby naprawdę i ze względu na tradycję, i ze względu na to, że jest najcieńsza zasłona między naszymi światami, czyli tym fizycznym, w którym żyjemy, i tym metapsychicznym, do którego tylko czasem mamy dostęp. Także tutaj te wróżby <clears throat> bardzo dobrze się sprawdzają, łatwo przychodzą, bym powiedziała, ale są też dobre metody na pozbycie się czegoś, dlatego że jest to święto, które kończy nam jeden etap i wchodzimy w drugi etap. I chciałam Wam podać zaklęcie na wyrównanie starych rachunków, dlatego że jesteśmy w czasie tak naprawdę, kiedy bardzo dużo osób ma długi, większe, mniejsze, ale one zawsze są. Żeby pozbyć się tych długów, żeby wyjść na prostą, to właśnie w dniu trzydziestego pierwszego października możemy zrobić takie zaklęcie. Potrzebujemy ciemnej świecy, czarnej bądź fioletowej i jakiegoś naczynia, w którym będziemy spalać no właśnie wszystkie zaległe rachunki, które możemy wydrukować, czy przychodzą nam jakieś monity i tutaj po prostu trzeba je spalić. Ja korzystam z książki Samhain. To jest taki cykl książek o świętach pogańskich, świętach celtyckich. Tutaj często są bardzo fajne rzeczy zawarte. Myślę, że warto ją zakupić. Natomiast jak wygląda cała procedura? Zapalamy świecę, czekamy chwilę, żeby oczyściła nam otoczenie i wkładamy wszelkiego rodzaju monity do tego żaroodpornego pojemnika. Podpalamy je i mówimy: gdy ten rachunek się pali, topią się kajdany, długi są spłacane, długi obumierają, pieniądze, które zarabiam, są teraz tylko dla mnie. I tutaj możemy dorzucać kolejne rachunki i tak naprawdę przy tych rachunkach co cyklicznie powtarzać właśnie to zaklęcie. Ja je powtórzę. Gdy ten rachunek się pali, topią się kajdany, długi są spłacane, długi obumierają, pieniądze, które zarabiam, są teraz tylko dla mnie.
Kolejną stroną tego celtyckiego święta jest fakt czczenia przodków. My jutro robimy, w sobotę <clears throat> dwa tysiące piętnastego roku, robimy właśnie taki rytuał uczczenia przodków, więc tutaj już to zostawiacie na moje ręce, wy tylko zapalacie białą świecę w oknie w intencji tych, co odeszli. Natomiast możemy również prosić o przypływ kreatywności. I tutaj potrzebna jest do tego sól z odrobiną mleka i kubek albo szklanka. I wrzucamy sól do mleka, mieszając, mówimy: oczyść umysł, uwolnij przepływ, niech umysł zestroi się z twórczą energią. To dla tych wszystkich, którzy mają potrzebę zrobienia czegoś, a do końca nie potrafią tego skrystalizować w działanie. I kolejna rzecz, która już jest taką rzeczą bardziej prozaiczną, jako że mamy przełom roku, tak, pomiędzy porą jasną a porą ciemną, to bardzo często musimy zająć się swoim domem, swoim otoczeniem. Pamiętajcie, że są, jest kilka sposobów, żeby w ten dzień swoją rzeczywistość, swoje otoczenie oczyścić. I tak może to być fizyczne sprzątanie, może to być okadzanie, czyli oczyszczanie powietrzem, może być oczyszczanie ogniem, czyli zapalamy świecę w każdym pomieszczeniu, czekamy do jej wygaszenia i zapalamy oczywiście z intencją oczyszczenia naszego domu. Ale oprócz tego należy pamiętać, żeby złożyć ofiarę domowym bóstwom. Czy to będzie drobna, kolorowa świeca, która się wypali, czy to będzie odpowiednie kadzidło, czy to będzie groszek, orzeszek pozostawiony w jakimś ukrytym miejscu. Pamiętajmy, żeby te domowe bóstwa chroniły nasz dom już po oczyszczeniu. Także o tych trzech rzeczach chciałam Wam opowiedzieć. Mam nadzieję, że skorzystacie z dobrych rad. Ja oczywiście zapraszam do mm, Księgarenki Cud na Wrocławskiej dziesięć. Tam są do zdobycia książki właśnie o kolejnych świętach. Dużo wiadomości. Tutaj tylko dwie rzeczy, które Wam powiedziałam w tej książce się również znajdują, ale można fajnie przeczytać o genezie, o mm, tym, jak teraz jest czczone to święto, więc naprawdę bardzo fajny cykl. Nie trzeba zdobywać wyrywkowych informacji w internecie, wszystko mamy w jednym, w jednym miejscu. I ja oczywiście zapraszam do wykorzystywania tych ciekawych rzeczy. Do usłyszenia, pa pa!
In this quiet place I stand alone, from my home and far away, and my empty heart cannot recall the forgotten dreams that brought me joy. Had I ways to shed the wasted years.